Uroczystość Święta Ludowego to taka uroczystość, na którym wypada, należy, jest to doskonały moment, aby podziękować wszystkim tym, którzy zaufali i obdarzają zaufaniem Polskie Stronnictwo Ludowe. Za co chciałem tutaj w imieniu wszystkich koleżanek i kolegów bardzo serdecznie podziękować. I jednocześnie złożyć deklarację, którą jest to deklaracja nieustająca, że mamy wolę, aby cały czas działać na rzecz wszystkich mieszkańców naszej Lubelszczyzny. Koleżanki, koledzy, szanowni państwo, Święto Ludowe to takie święto organizowane przez ludowców, ale jednocześnie trzeba podkreślić, że jest to święto, które jednoczy. Jednoczy pokolenia i grupy społeczne. Jednoczy pokolenia, jak patrzę dzisiaj tutaj na plac, zarówno wnuczków, rodziców oraz dziadków. I w Polskim Stronnictwie Ludowym jest tak samo jak na dzisiejszym święcie. Ono jednoczy nas wszystkich i miejsce zarówno na dzisiejszym święcie, jak i w Polskim Stronnictwie Ludowym jest dla każdego. Jednocześnie ta nasza uroczystość i to święto ludowe jednoczy, moi drodzy, także ludzi. Ludzi różnych zawodów i różnych poglądów politycznych. Niech to święto będzie świętem wzajemnej integracji, rozmów o przyszłości, wyrazem troski o mieszkańców naszego regionu. Ale jednocześnie bardzo gorąco apeluję o to, abyśmy my właśnie w ludowej rodzinie nade wszystko starali się myśleć i starali się zastanowić nad tym, jaka aktualnie powinna być nasza misja w nowych warunkach. Nad rolą PSL-u w kreowaniu rozwoju regionu teraz i wobec nowych wyzwań. Nad sposobami umacniania potencjału instytucjonalnego i społecznego, zdolnością do reagowania na coraz to nowe i trudne potrzeby współczesności. Jaką przyjąć strategię działania, aby sprostać nowym wyzwaniom? Przed Polskim Stronnictwem Ludowym oraz nami wszystkimi, którym leży na sercu dobro naszego regionu, a przede wszystkim dobro ludzi tu mieszkających, jest bardzo dużo do zrobienia. Wiemy o tym wszyscy. Dlatego musimy wyprzedzać czas, a nasze działania tak projektować, aby widzieć i trafiać w dynamicznie zmieniające się potrzeby i wyzwania przyszłościowe. Moim pragnieniem, ale myślę, że całej organizacji Polskiego Stronnictwa Ludowego w województwie lubelskim jest skoncentrowanie się na czterech strategicznych celach, które są odpowiedzią na tą strategię działania, o której mówiłem kilka słów wcześniej. Po pierwsze, jest to budowanie więzi we wspólnotach lokalnych. Środowiska te nie oczekują nie tylko transferu wiedzy i doradztwa, ale przede wszystkim profesjonalnego rzecznika nowych rozwiązań, kreatora innowacyjności, budowania sieci współpracy, wzmocnienia kapitału społecznego, który jest w każdym regionie, a szczególnie naszym, determinantem sukcesu. To właśnie Polskie Stronnictwo Ludowe odpowiada i stara się koncentrować właśnie na budowie więzi we wspólnotach lokalnych. Po drugie, to promowanie dobrego zarządzania. To właśnie ludzie Polskiego Stronnictwa Ludowego udowadniają w samorządach, jak powinno się rządzić. To tam, na szczeblu lokalnym, odnosimy sukces. I te dobre praktyki przenosimy także na poziom zrządzenia w Warszawie, bo praktycznie każda osoba dzisiaj z naszej ludowej rodziny, która pełni ważne funkcje w Warszawie, w tej koalicji, miała i zebrała doświadczenia właśnie z samorządu. Od tego wyzwania, od tego właśnie dobrego rządzenia zależy szansa rozwoju i przeskok cywilizacyjny. Chodzi tu zarówno o budowanie jakości strategicznego myślenia, jak i budowanie zdolności do skutecznego i efektywnego wdrażania właśnie tej strategii. Moi drodzy, po trzecie jest to rozwijanie współpracy. Współpracy, którą Polskie Stronnictwo Ludowe proponuje każdemu, komu leży na sercu dobro tej ziemi, dobro mieszkańców województwa lubelskiego. Wielu wytyka nam, że jest to nasza wada, ale my bądźmy twardzi w swoim postanowieniu. To właśnie Polskie Stronnictwo Ludowe potrafi współpracować i rozmawiać z każdym. Inne ugrupowania polityczne nie zawsze to potrafią. To jest nasz atut i zawsze warto to podkreślać i nigdy nie wolno się tego wstydzić. A we współpracy i w aktywnym działaniu jest potencjał, który należy wyzwolić i ożywić. Po czwarte, podjęcie wyzwań wynikających ze zbliżających się wyborów parlamentarnych, bo nie zrealizujemy żadnego z tych pierwszych trzech celów, które podałem, jeśli nie będziemy mieć wpływu na otaczającą nas rzeczywistość. A wpływu mieć nie będziemy w sytuacji, kiedy nie pokażemy siły jedności, jedności umysłu i jedności działania.
Moi drodzy, w tym uroczystym dla każdego ludowca dniu niech będzie mi wolno podziękować każdemu z Was za wspólną pracę, za Wasze inicjatywy, które realizujecie w swoich gminach, powiatach i na terenie województwa, za budowanie siły wspólnoty, bo bez zbiorowej siły, jedności i mądrości, która jest potrzebna, nie można odnieść sukcesu. Zbliżające się wybory to kolejny sprawdzian dla Polskiego Stronnictwa Ludowego. To kolejny sprawdzian dla naszej siły, jedności i współdziałania. Jestem przekonany, że jeśli tego współdziałania, tej siły nam nie zabraknie, to z pewnością odniesiemy sukces, tak jak w zeszłorocznych wyborach samorządowych. Moi drodzy, na listach Polskiego Stronnictwa Ludowego znajdziemy najlepszych, najlepiej przygotowanych kandydatów do tego, aby pełnić niezwykle ważną rolę, jaką przychodzi parlamentarzystom realizować w parlamencie polskim. Dbania o kraj, ale także dbania o naszą ziemię lubelską. Postawmy sobie zatem wspólnie ambitne i konkretne cele. Cele, z którymi Polskie Stronnictwo Ludowe, jak i środowiska z nim związane będą połączone pasją wspólnego myślenia i działania na rzecz naszego wspólnego dobra, które skupia się w dwóch ważnych słowach. Województwo lubelskie. I na koniec proszę mi pozwolić zacytować błogosławionego Jana Pawła II. Niech to będzie przesłaniem dla wszystkich, ale przede wszystkim dla nas ludowców, dla nas koleżanek i kolegów z Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Wymagajcie od siebie.
Choćby inni od was nie wymagali. Dziękuję bardzo.